Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj się spotykamy przy akwarium ze zgredkiem, czyli z moim różowym bojkiem. Jak widać, konkretna dżungla. Bojek tam na tyle stara się budować gniazdo, więc może być dzisiaj mniej widoczny niż normalnie. Co do akwarium, jak widać, estetyka poszła na dziesiąty plan, ale nie chce mi się kompletnie ingerować w ten baniaczek. Co jakiś czas, i to bardzo rzadki czas, robię tutaj jakąś lekką przycinkę, a tak to zostawiam to, żeby sobie jak najbardziej naturalnie wszystko rosło. Wiem, że jemu bardziej ten klimat odpowiada, w jakimś tam stopniu przypomina to mokradła Azji, też porośnięte niechlujnie, czy roślinami, czy jakimiś korzeniami luźno puszczonymi, tak jak tutaj widać z prawej strony te korzenie potosa. Na środku można z takich ciekawostek zauważyć dużą gałązkę bolbitisa. Ten bolbitis, coś śmieszny, był u mnie przez cały czas w czarnych wodach, wsadzony gdzieś z tyłu za korzenie, on prawie w ogóle nie był widoczny, w ogóle nie był widoczny. Był cały porośnięty glonami, osadami z korzeni. Myślałem, że ta roślina w ogóle zmarniała, ale jak zamykałem czarne wody, wyciągnąłem go, oczyściłem, troszkę było na nim krasnorostów, wsadziłem tutaj, nawet nie przyczepiałem do żadnego kokosa, nic, po prostu wcisnąłem pomiędzy dwa kamienie. I tak jak widać, odbił bardzo ładnie, krasnorosty już poznikały całkowicie. No, tylko się cieszyć, nie ma, nie ma jakichś tam powodów do zmartwień. Bardzo, bardzo śmiesznie, że można wyciągnąć roślinę po takim czasie, która wydawałoby się, że całkowicie obumarła, jednak świetnie sobie daje radę, nabrała tutaj uroku. Ta zieleń jest naprawdę taka bardzo soczysta. E, tak jak widać po prawej stronie też bardzo fajnie rozrastają się korzenie e, potosa, e, co świadczy o tym, że potos bardzo ładnie wyciąga wszystkie azotany z tego zbiornika. To samo co chodzi o rogatka, którego widać, no, cała góra zbiornika jest dosyć dużo obficie, ale to dlatego, że e, oczywiście jest filtracja w tym baniaku. Mm, tutaj jest mały kubek od oazy. E, wcześniej tutaj nie było filtracji, ale stwierdziłem, że jednak chyba dla bezpieczeństwa tej rybki, bo nie chciałbym jej stracić, będzie lepiej, jak jakiś filterek sobie tutaj będzie śmigał. On prawie w ogóle nie daje jakiegokolwiek ruchu wody, tylko tyle, że po prostu no, filtruje tą wodę, w czym mu pomagają takie rośliny jak rogatek czy potos. Widać tutaj bojek szaleje konkretnie, zbudował sobie niedawno gniazdo. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy mikrozoria, które są trochę dziurawe, brak potasu, ale tak jak mówię, nie, nie ma tutaj kompletnie nawożenia jakiegokolwiek do słupa wody. Mchy, Taxiphyllum barberi, mój ulubiony mech, mam go chyba we wszystkich moich baniakach. Co tu jeszcze? Anubiasy. Anubiasy, tam jakichś przyrostów specjalnych nie widzę, ale nie czernieją. Jest ładny, nawet soczysty kolor. No i oczywiście kryptokoryny, które można powiedzieć, że mają tutaj raj z tego względu, że podłoże jest tutaj jest dosyć dużej gradacji żwiru, przysypana piaskiem, na to jest jeszcze niechlujnie też posypany żwirek, więc to dla kryptokoryn i ukorzeniania się, bo u nich najważniejsze są, tak jak u wszystkich, no, u zwartek, korzenie, więc mają gdzie puszczać te korzenie. Pomagają im też w tym, tutaj powrzucałem chyba sześć malezyjskich trębaczy. Są to takie małe, fajne ślimaczki, które mają skorupkę w kształcie trąbki i lubią bardzo ryć podłoże, przez co strefy beztlenowe zostają całkowicie niszczone i ta, to podłoże jest bardzo żyzne, dotlenione, co jeszcze lepiej wpływa na rozwój kryptokoryn. Tych ślimaków tam, tak jak mówię, no sześć, nie wiem, kilka sztuk. Teraz tych ślimaków jest około pięćdziesięciu, non-stop się pojawiają jakieś małe, co też mnie trochę dziwi, ponieważ ja tutaj nie leję w ogóle kranu. Yy, bardzo rzadko tutaj podmieniam wodę, a leję tutaj cały czas wodę Ero, więc jakoś im chyba tego wapnia nie brakuje. Wydaje mi się, że może odpowiadają za to otoczaki czy mm, ten żwirek. No w każdym bądź razie ślimaki się rozmnażają, z czego się bardzo cieszę. Co jeszcze? No bojek, tak jak widać, pływa, jest szczęśliwy, buduje gniazdo, płetwy, można powiedzieć stan idealny, co wpływa na to, wydaje mi się, miękka woda. Jeszcze co jakiś czas wrzucam mu tutaj liść ketapangu, jest tutaj kilka szyszek olchy, więc ta woda naprawdę no jest taka, jak powiedzieć, zdrowa woda. No, nie jestem za tym, to jest tylko moja opinia.
Na moich błędach, obserwacjach, które poczyniłem przez tam wszystkie moje lata przygody z akwarystyką, bojka nie powinno trzymać się w wodzie kranowej. Niektórzy mogą się z tym zgodzić, niektórzy nie. Tak jak mówię, to jest moja opinia. E, jakość jego płetw, e, zachowanie ryby, wszystko w miękkiej wodzie po prostu jest no, fantastyczne, długość życia i wszystko. E, to samo wielkość zbiornika. Mm, już wiem, że mówiłem o tym wiele razy, ale powtórzę jeszcze dużo razy, ponieważ e, wiele razy ludzie przysyłają mi pytania, czy to na Instagram, czy tutaj, na temat wielkości zbiornika. Dla mnie minimum dla bojka to jest trzydzieści litrów, będę się przy tym upierał. Wiem, że niektórzy sobie mogą trzymać tam w dziesięciu litrach, w pięciu litrach, ale mogę to odnieść do na przykład ludzi, że możesz sobie mieszkać w mieszkanku, które będzie miało dziesięć metrów kwadratowych, no i wiadomo, że będziesz w nim żył, będziesz jadł, będziesz po prostu spał, chodził za potrzebą i robił te wszystkie inne rzeczy, które człowiek robi, ale będziesz wychodził do pracy, wracał i cały czas będziesz siedział w tych czterech ścianach, które mają dziesięć metrów, a ktoś zaoferuje ci trzydziesto czy czterdziestometrowe mieszkanie, no i powiedz mi, w którym będziesz się czuł lepiej. No, wydaje mi się, że chyba w tym większym. To samo się odnosi bojka. No, po prostu może sobie przepłynąć większą powierzchnię, te mięśnie u niego pracują zupełnie inaczej niż cały czas stanie w miejscu albo przepłynięcie tam dosłownie pięć do sześciu centymetrów. No i tyle co z mojej strony. Także trzymajcie się. Pozdrowionka. Do usłyszenia wkrótce. Hej.